Dzień dobry. Zapraszam na kolejną relację z naprawy. Dzisiaj zajmiemy się magnetofonem firmy Teac. Dosyć ciekawa konstrukcja z tego względu, że oprócz yy, systemów redukcji szumów Dolby B i Dolby C jest również wyposażony w D B X. Tak się prezentuje nasz główny bohater w dzisiejszym dniu. Wzornictwo klasyczne, yy, tak jak na lata dziewięćdziesiąte. E, I tu właśnie jest na czołówce szczególnie widać ta ciekawostka. Układ redukcji szumu Dolby B, Dolby C oraz D B X. Oraz, tak jak widać, bardzo rozbudowany tutaj sekcja do regulacji, korekcji, kalibracji biasu. Jak widać, magnetofon doskonale wyposażony. Oczywiście jest to sprzęt trzygłowicowy, wyposażony w głowice amorficzne, tak jak tutaj głosi napis na froncie. Za chwilę przystąpię do demontażu obudowy, będziemy mogli zobaczyć, jak sprzęt wygląda w środku. Tak magnetofon prezentuje się wewnątrz. Zbliżenie na mechanizm, mechanizm trzysilnikowy, silnik kapstan, silnik przewijania i dowijania oraz silnik funkcyjny <clears throat> ustawiający mechanizm w odpowiednie położenie w zależności od trybu pracy. Um, czyli rozwiązanie podobne jak w mechanizmach Pioniera stosowanych na przykład w modelu siedem trzy siedem i pochodnych. Rzut oka na elektronikę. Jak widać, obudowa jest dosyć szczelnie wypełniona układami elektronicznymi. Sekcja zasilająca, układy Dolby i tu sterowanie. Natomiast tutaj ten moduł jest to najprawdopodobniej płyta z układem D B X. No to się okaże przy demontażu magnetofonu. W pierwszej kolejności zajmę się oczywiście mechanizmem magnetofonu. Zdemontuję go, sprawdzę jego stan. Na pewno będzie wymagał czyszczenia, sprawdzę elementy gumowe. Ktoś już chyba kiedyś wymieniał tutaj te paski, bo one za ładnie wyglądają. No ale to wszystko zostanie sprawdzone podczas demontażu.
Mechanizm mam wymontowany, tak jak widać. Jest to układ trzygłowicowy. Dwa wałki, prawy, lewy. Ten jest podający, ten jest odbierający. Dwie rolki, trzy głowice, czyli tutaj mamy na środku głowicę kasującą, głowica nagrywająca i prawa głowica odtwarzająca. Demontaż mechanizmu zacznę tutaj od tylnej strony. Trzeba będzie <clears throat> zdjąć tą blachę, zdemontować wszystkie koła, wszystkie paski, oczyścić dokładnie, dostać się tutaj do przekładni, która jest tutaj schowana, zobaczyć, w jakim stanie są sprzęgła, tryby, całe przekazanie napędu, jak to jest rozwiązane. Ten mechanizm rozbieram pierwszy raz w życiu. Gdy go trochę rozbiorę, to pokażę detale budowy wewnętrznej.
Five minutes later.
Zdjąłem już tutaj tą blachę, która przytrzymuje koła zamachowe. Oczywiście nic nie jest oczyszczone. Nie wiem, czy to będzie... O, trąciłem. O, nie wiem, czy to będzie dobrze widać w kamerze. Tutaj ten, ta rolka, ten wałek jest czarny od starej gumy, nieoczyszczony w ogóle. Tu są koła zamachowe. Oczywiście powierzchnie, które stykają się z paskiem, też nie zostały umyte. Jest tu brud. I dodatkowo podkładki ślizgowe, które z reguły zawsze występują na kołach, na osiach kół zamachowych, na wałkach. Tak jak widać, tutaj podkładka jest. Natomiast tutaj podkładki nie ma i ten brak trzeba będzie oczywiście uzupełnić. Koła odkładam na bok. Pasek wygląda na wymieniony, oczywiście jest też brudny, nieoczyszczony. Czarne palce się robią od niego, także będę musiał go wymienić na pewno na nowy. Tak wygląda mechanizm po zdemontowaniu kół e, zamachowych. <clears throat> Następnym etapem demontażu będzie zdemontowanie tego sub, sub chassis, na którym jest zamontowany silnik e, przewijania i dowijania napędzający talerzyki. Oczywiście będę musiał od niego odlutować przewody oraz tutaj y, będę musiał zdemontować silnik funkcyjny, pasek, kółko i kółko funkcyjne, które jest tutaj od dołu, i jest tutaj też płytka drukowana, która jest jednocześnie przełącznikiem e, funkcji, tak zwanym cam switchem, który informuje procesor o położeniu mechanizmu. Na kółku, na kółku tutaj tym funkcyjnym znajdują się styki, które zwierają odpowiednie pola tutaj na tej płytce. <clears throat> Zobaczymy wszystko, w jakim jest stanie. No ktoś to próbował regenerować, bo to jest wszystko mokre tutaj od płynu konserwującego. No zobaczymy, w jakim to wszystko jest stanie. Ok. Powoli przystępuję do demontażu. W następnym etapie pokażę Wam, jak to wygląda, każdy detal, w jakim jest stanie i co trzeba zrobić. Następny etap <clears throat> prac nad mechanizmem. Zdemontowany został silnik funkcyjny i tak jak mówiłem, tutaj są styki. Jest to przełącznik cam switch, czyli przełącznik, który informuje procesor o położeniu mechanizmu. No ktoś już to czyścił, ale trzeba to bardzo dokładnie umyć. Jeszcze raz dokładnie oczyścić, umyć i zastosować specjalny smar właśnie na styki, żeby one sobie tutaj ładnie pracowały. O, wspomniane styki znajdują się tutaj na tym kółku, które będę demontował z mechanizmu. A tu jest ramię, które podnosi sanki z głowicami do góry. Tak jak widać, kółko przekręcając się podnosi sanki. O, tak jak widać, o teraz tylko muszę zmienić. O, sanki są opuszczone i sanki podnoszą się do położenia górnego i opuszczają się. I to kółko właśnie decyduje o podniesieniu sanek. Demontuję tą dźwignię, demontuję kółko. <clears throat> W następnej kolejności cały tutaj e, zespół napędu talerzyków. Ciąg dalszy demontażu mechanizmu. <clears throat> Jak widać, coraz mniej jest na samym mechanizmie. Praktycznie wszystko zostało zdemontowane. Ech, zostały tylko rolki i sanki z głowicami. A tutaj jest cały zespół napędu talerzyków. Jak widać, jest tu ramię, na której zamontowany jest gumowy idler. Nie mam niestety takiego. Zobaczę, w jakim stanie ta guma. Postaram się albo coś dobrać, albo może dokładne umycie e, będzie wystarczyć. E, tutaj bieżnie kółek są takie moletowane. Też należy je dokładnie oczyścić, żeby było dobre przekazanie napędu. Pokażę może na zbliżeniu. Tak wygląda właśnie e, cały zespół idlera. O. Gumka, jedna zębatka napędzająca. Tam wewnątrz jest filc, który służy jako tłumik drgania. E, wszystko jest tłuste. Ktoś tutaj to próbował smarować, ale chyba za dużo było, także będę musiał wszystkie detale umyć i nasmarować powtórnie. Mam tu rozebrany talerzyk, w którym znajduje się cewka.
O. Jest to cewka, która generuje impulsy do układu serworegulacji. Troszkę zmienię oświetlenie, o tak lepiej widać. Natomiast wewnątrz tutaj talerzyka znajduje się namagnesowana blacha. O. Obracając się, generuje ona w cewce pole elektryczne w postaci impulsów, które są kierowane do układu serworegulacji. W tym zestawie należy oczywiście oczyścić oś, lekko posmarować, oczyścić tą bieżnię moletowaną, ona jest bardzo ważna. Ona decyduje o jakości przekazania napędu z silnika przewijania do wijania e, przez idler. E, Analogicznie wygląda drugi talerzyk, bardzo podobnie z tym, tylko że nie ma tutaj oczywiście tego układu magnetycznego. Cały zespół przeniesienia napędu na talerzyki mam już złożony finalnie. I teraz pokażę, jak to działa. Przewijanie w jedną stronę. Tak jak widać, kółko przemieściło się i napędza ten talerzyk. A teraz zmienię obroty silnika i napędzany jest drugi talerzyk. Tu jest widoczny obraz z oscyloskopu. O. I włączę teraz. O. To jest sygnał widoczny tutaj z tej prądniczki tachometrycznej, który jest przekazywany do układu serworegulacji. Teraz wyłączę silnik. Sygnał zanika, włączam silnik. To jest dokładnie sygnał z cewki, która znajduje się przy talerzyku.
Pytania zadawane przez takie czy inne ministerstwo, czy przeprowadzane sami eksperci, czy pewnie i piszecie raporty, wskazujecie.
Zdemontowałem właśnie z mechanizmu sanki, czyli zespół głowic.
No i teraz powiedziałeś, że przyrost złotego pozytywnie wpłynęłoby uwolnienie powinno do Polski, że na to też inwestorzy patrzą.
Znajdują się one tutaj. Sanki opierają się na trzech kulkach. Muszę je też wyjąć.
To chyba jest zgoda nie tylko Państwa, ale wielu ekonomistów Czy, czy wy w instytucie, w tym zespole ludzi, który jest jak wiele słuchany przez polskich polityków, tych polityków przez pana premiera, jedną przez ministra finansów, czy wy o tym
Tutaj jest taka blacha pośrednicząca. Muszę zdemontować rolki oczywiście. Zdemontować blachę, oczyścić wszystko ze starego smaru i zmontować z powrotem. Tak się prezentuje mechanizm <clears throat> w stanie praktycznie całkowitego rozkładu. Blacha nośna została praktycznie pusta. Pokażę od tyłu.
Nic nie ma, wszystkie elementy zostały zdemontowane, zostały praktycznie tylko tulejki i panewki. No i płytka tutaj elektroniki z czujnikami obrotu talerzyków. Tutaj jest ta blacha nośna, na której trzymają się sanki, lewa rolka dociskowa i prawa rolka dociskowa. Rolki są umyte, wyczyszczone. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Będę teraz przystępował już do montażu całego mechanizmu i zobaczymy się, gdy wszystkie prace z mechanizmem zostaną skończone i będę uruchamiał sam mechanizm.
The next morning.
Przy montażu mechanizmu wyniknął problem. Jest to silnik funkcyjny cam motor, który ustawia mechanizm w odpowiednim e, położeniu, podnosi sanki i jak go sprawdzałem, okazało się, że jest uszkodzony. O, słychać, że bardzo głośno pracuje w jedną stronę. O, słyszycie, co się dzieje? E, silnik jest ewidentnie uszkodzony. Nie wiem, co się stało, blokuje się. Może coś się w środku odkleiło. Udało mi się znaleźć w swoich zbiorach silnik, który wymiarami jest ścisłym odpowiednikiem silnika, który jest uszkodzony. No naprawdę tutaj wszystko, wszystko lata. Jeszcze raz zaprezentuję. Napędzam silnik z niecałych siedmiu woltów. No nie, nie nadaje się do niczego ten silnik. Nie ma sensu go też rozbierać. O, w tą stronę. Ale naprawdę prawdopodobnie e, uległo uszkodzeniu to łożysko tutaj. Odkładam. Natomiast znalazłem w swoich zbiorach silnik Mabuchi R F trzysta siedemdziesiąt. Tamten silnik to był według e, listy części R F dwieście osiemdziesiąt.
Się okazuje, że one są
A podłączymy teraz do tego samego napięcia.
że, że tak mam i zawsze się dziwię, że to jest aż,
Silnik jest praktycznie niesłyszalny w jedną stronę
powiązane jest z tym, że tak dużo można znaleźć wciąż jeszcze.
i teraz w drugą stronę.
Że to jest tak, że to mało, że każdego, każdą
No bardzo dobrze pracuje cichutko, nie słychać w ogóle.
daleką podróż.
No okej. To i ten silnik też zostanie zamontowany.
Two days later.
Mechanizm już zamontowałem. Tak jak widać, kable jeszcze nie poukładane, jest to pierwsze uruchomienie. Zobaczymy, czy nie popełniłem żadnego błędu.
Dobrze, i teraz tak, przewijanie w prawo. O, przewija, przewijanie w lewo. Też ładnie przewija. I odtwarzanie. Ok. Tak jak widać na wyświetlaczu odtwarza, czyli elektrycznie mniej więcej wszystko jest ok. Taśma też się ładnie przesuwa bez e, żadnych problemów. Czyli teoretycznie o, mamy mechanizm uruchomiony. Zastępczy silnik sprawuje się bez żadnego problemu. Dobrze, teraz będzie będę mógł przystąpić do e, sprawdzania kalibracji magnetofonu. Ustawię na początku oczywiście prędkość przesuwu taśmy. Włożyłem taśmę testową do <clears throat> magnetofonu. Częstościomierz już ustawiony. Play trzy tysiące sto pięćdziesiąt herców, trzy tysiące sto pięćdziesiąt cztery. Jest w granicach normy, wszystko w porządku. Prędkość przesuwu taśmy jest ustawiona. Następny etap prac nad magnetofonem. Tutaj mamy elektronikę z wyświetlaczem, ze switchami, z potencjometrami. To jest moduł D B X. A tutaj mamy płytę główną, która już jest e, częściowo odkręcona. Będę ją demontował, żeby przejrzeć, pomierzyć kondensatory i sprawdzić zimne luty. Natomiast co do tutaj tej płytki frontowej, klient narzekał, że czasami znikają wskazania wyświetlacza, tutaj tego fluorescencyjnego, i popukanie w magnetofon przywracało poprawne działanie. Będę musiał przejrzeć tutaj płytę w poszukiwaniu zimnych lutów, obejrzeć, bo to jest najprawdopodobniej przyczyną takiego zachowania się sprzętu. Trwają prace nad płytą główną magnetofonu. Sprawdzam w tej chwili parametry kondensatorów. Tutaj jest kondensatory dwa tysiące dwieście mikrofaradów na szesnaście woltów. Jak widać, są w bardzo dobrej kondycji. Nie ma z nimi żadnych problemów. Zawsze też należy usunąć klej, który znajduje się tu pod elementami. Tu jeszcze kondensatory są nieruszone. Będę je demontował i na pewno tutaj będę musiał usunąć klej. Ten klej czasami się zachowuje nieobliczalnie po tych kilkudziesięciu latach.
Three days later.
W tej chwili jest założona kaseta serwisowa. Ustawiona jest na odcinku taśmy z zapisanym sygnałem o częstotliwości trzysta trzydzieści trzy herce i poziom zero decybeli. To jest strumień magnetyczny dwieście pięćdziesiąt nanoweberów na metr. Mam też podłączony oczywiście oscyloskop do kontroli sygnału. I teraz sygnał play.
Przedszkoli. Dziś mamy
Wskaźnik pokazuje nam zero decybeli, ale to jeszcze wskaźnik i tak będę później ustawiał. Natomiast poziom wyjściowy w tej chwili jest pięćset osiemnaście, pięćset miliwoltów. Można powiedzieć, że oba kanały są równe i bardzo ładny, ładnie poziom jest trzymany. A w tej chwili taśma ustawiona jest na odcinku nagranym sygnałem czterysta herców, poziom minus dwa decybele, to jest strumień magnetyczny dwieście nanoweberów na metr. Play.
Jest już coraz więcej.
Minus dwa, zero pokazuje wskaźnik i tutaj sygnał czterysta osiemnaście, czterysta dwadzieścia, trzysta prawy. Prawy kanał troszeczkę trzeba by było podnieść. Dokonuję w tej chwili pomiaru częstotliwości generatora podkładu. Powinna ona wynosić sto kiloherców plus minus dwa kiloherce, także mieści się ona w granicach tolerancji. A mierzymy ją tutaj w punkcie pomiarowym T P pięć.
Możesz mówić mi Marku, a nie pani Marku.
Podłączamy po prostu częstościomierz i możemy zmierzyć częstotliwość prądu. Musiałem jeszcze raz wyjąć mechanizm. Zauważyłem, że nie jest taśma hamowana po wykonywaniu funkcji przewijania, odtwarzania, szczególnie na przewijaniu to widać. Okazuje się, że wadliwie działają hamulce. Tutaj są hamulce i w ogóle ja tego nie zauważyłem, mój błąd. Nie ma nakładek takich gumowych hamujących i talerzyki powinny być zahamowywane po wykonywaniu jakiejkolwiek funkcji, a one są luźno i zdarza się tak, że magnetofon zaczyna wciągać taśmę, szczególnie po zakończeniu procesu przewijania. No, sytuacja, myślę, została opanowana. W te puste miejsca przykleiłem za pomocą taśmy dwustronnej kawałeczki cieniusieńkiej gumy i w ten sposób mamy okładzinę hamulcową. Postaram się to pokazać. O, tak jak tutaj widać, przeniosę lampę. Jest przyklejona guma za pomocą taśmy dwustronnej z tej strony i tak samo również tutaj podniosę sanki. O, widać, jest tutaj guma. Myślę, że to wystarczy i będzie się dobrze sprawować jako hamulce.
Moments later.
Sprawdzę teraz, jak nagrywa magnetofon. Jestem już po wszystkich pomiarach i kalibracji. I teraz tak, magnetofon jest w trybie zapisu oczywiście. <clears throat> Poziom zapisu sobie wcześniej zgrubnie ustawiłem. Startuję magnetofon.
I już nagrywamy. W tej chwili słyszymy sygnał z taśmy, a to jest sygnał ze źródła, z kompaktu. I jeszcze raz taśma, sygnał z taśmy i sygnał źródła. Także jak widać, magnetofon naprawdę świetnie nagrywa. Nie wiem, czy będzie to słyszalne przez mikrofon w kamerze. I jeszcze raz. W tej chwili sygnał ze źródła i taśma. E, muzyka jest autorstwa polskiego zespołu Omni.